Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. Słuchajcie, nadszedł moment, kiedy postanowiłem nagrać Q&A, czyli Question and Answers, czyli pytania i odpowiedzi, ponieważ bardzo dużo zapytań dostaję, zresztą bardzo miłych z waszej strony, dotyczących mojego zdrowia, mojego samopoczucia, więc mogę tylko powiedzieć, że jest coraz lepiej, ale jeszcze nie wróciłem do stuprocentowej formy. Natomiast chcę też odpowiedzieć na wasze też podstawowe pytanie, jak do tego doszło. Jak do tego doszło, że ostatnio miałem takie problemy zdrowotne i dzisiaj te pytania i odpowiedzi będą temu poświęcone przede wszystkim. Słuchajcie, zostawcie suba, no i co? No i lecimy. No dobrze, tak jak powiedziałem, nie czuję się jeszcze w 100% zdrowy, natomiast jak w ogóle do tego doszło? Jak do tego doszło, że byłem 2 razy w tym roku w szpitalu i przeszedłem takie perypetie? Mianowicie 4 miesiące temu byłem na wycieczce pod malezyjską granicą i tam pamiętam jednego wieczora pogryzły mnie strasznie komary. Z racji tego, że ja mieszkam w Tajlandii no już sporo czasu, więc nie pierwszy raz ugryzł mnie komar i jakby totalnie miałem to w nosie. Natomiast tych komarów było dosyć sporo i po kilku dniach okazało się, że no, zacząłem się dosyć źle czuć. Dostałem gorączki, dostałem słabości, wymiotów, no i postanowiłem, że pojadę do szpitala sprawdzić, co jest grane. Więc okazało się, że lekarz podejrzewał dengę. Jak się potem okazało, faktycznie to była denga. I co w związku z tym? W związku z tym, słuchajcie, to był szpital na niewielkiej wyspie Koh Lanta, więc jakby po wyjściu z tego szpitala czułem się dosyć dobrze, natomiast tak kilka dni później, mniej więcej 4-5 dni po wyjściu ze szpitala, zacząłem się czuć fatalnie. I to mniej więcej dało mi jakiś sygnał, że coś jest nie tak, że coś może być spowodowane jakby faktem przejścia dengi, czy to jest tak jak wiecie, był post-covid efekt, prawda? Jakieś powikłania post-covidowe, tak samo tutaj powikłania post-dengowe. Więc jakby zacząłem obserwować swoje ciało i tak naprawdę z dnia na dzień było coraz słabiej. Aczkolwiek to trwało jakiś miesiąc, dopóki się nie okazało, że faktycznie jestem zarażony bakterią gronkowca złocistego. No i teraz pytanie, czy zostałem zakażony w szpitalu, czy zostałem zakażony po przebytej chorobie. Też z tego, co się orientuję, można dostać gronkowca, tak jak tutaj koleżanka na wyspie na Phuket, słuchajcie, spędziła 2 tygodnie w szpitalu, w tym tydzień na Ojomie niestety, ponieważ też po przebytej, i to bodajże nawet nie była denga, tylko jakaś, nie wiem, grypa, przeziębienie, też dostała gronkowca i naprawdę było źle.
Więc słuchajcie, nie wiem, czy w Tajlandii jest ten gronkowiec bardziej uaktywniony, czy, bo w Polsce nigdy jakby nie miałem z tym do czynienia, czy po prostu akurat taki pech nas spotkał. Aczkolwiek, no tak jak powiedziałem, ten gronkowiec dał się naprawdę ostro we znaki, no do tego stopnia, że tak jak pamiętacie, byłem drugi raz w szpitalu i to już tak bardziej poważnie, więc szczerze mówiąc nie było kolorowo i dało mi to powód do zmartwienia. Natomiast od mniej więcej już ile mija miesiąc, odkąd wyszedłem ze szpitala, czuję się coraz lepiej. Myślę, że poprzez dwa fakty, poprzez fakt, że w dalszym ciągu biorę antybiotyk, zwiększyłem zdecydowanie dawkę komórek macierzystych, które jak wiecie mam jak zwykle na podorędziu i się tym zajmuję. I zakupiłem też srebro koloidalne, które pomoże mi zwalczyć, mam nadzieję, wszystkie patogeny, które gdzieś tam mam w organizmie. Byłem kilka dni temu w szpitalu, zrobiłem posiew i mam nadzieję, że teraz już ten posiew wyjdzie negatywny, czyli nie znajdą u mnie w nosogardle żadnego gronkowca, paciorkowca ani innego patogena. Pytaliście też o towarzystwo ubezpieczeniowe, czy się odwołałem. Słuchajcie, tak, odwołałem się do towarzystwa ubezpieczeniowego za pomocą mojego prawnika. Natomiast odpowiedź przyszła negatywna. Jakby nie czas teraz, znaczy może nawet jest czas, ale nie mam tego gdzieś tam na podorędziu, żebym wam przeczytał, jaka jest przyczyna negatywnej odpowiedzi, ale mniej więcej taka jak w tym odcinku sprzed 2 albo 3 tygodni. Pamiętacie, że zrobiłem odcinek na temat negatywnej odpowiedzi Towarzystwa Ubezpieczeniowego na temat odmowy właśnie pokrycia kosztów leczenia w szpitalu. Jakby oni podtrzymali swoje stanowisko, więc tak naprawdę, jeżeli ktoś zajrzy do poprzedniego odcinka dotyczącego tej odmowy, to będzie jakby wiedział, co jest grane i dlaczego oni odmówili pokrycia kosztów leczenia. Notabene, słuchajcie, jeżeli będę chciał z nimi walczyć, no to wiadomo, czeka mnie walka w sądzie, co potrwa pewnie rok, dwa, trzy. Natomiast jeżeli ktoś z Was jest prawnikiem tutaj u mnie z mojego audytorium albo też zna jakiegoś prawnika, który się podjąłby prowadzenia tej mojej sprawy na zasadzie success fee, czyli po wygraniu podzieliłbym się prowizją, nawet sporą prowizją, to jak najbardziej bym się zdecydował na walkę z towarzystwem ubezpieczeniowym. Kolejnym waszym pytaniem było pytanie o mojego e-booka. Słuchajcie, e-book jest skończony. E-book jest u mnie na biurku, znaczy w telefonie.
Ale tak naprawdę potrzebuję teraz dobrego grafika, który by mi złożył tego e-booka, który by złożył naprawdę solidnie i też nie wziął za to milionów monet. Tak naprawdę szukam też osoby, która zrobiłaby mi w perspektywie teraz landing page'a, czyli stronę taką sprzedażową do e-booka, a w perspektywie portal dotyczący no, szerszych, nie tylko sprzedaży e-booków, ale też szerszego zakresu tutaj mojej przyszłej działalności w Tajlandii. Plany są dosyć solidne, plany są dosyć ambitne, ale o tym jakby w przyszłości chcę dla Was zrobić pewną niespodziankę, także bądźcie czujni. To już wkrótce. No kwestia teraz tylko dobrego grafika, dobrego dewelopera, który, tak jak powiedziałem, nie zrobi mi tego za miliony monet, ale zrobi to z sercem, który będzie się mógł wczuć w moje jakby potrzeby i intencje do stworzenia tejże strony. Kolejne prozaiczne pytanie dotyczy pogody, ponieważ powoli zaczyna się pora deszczowa i coraz więcej osób z Was pyta mnie i ma wątpliwości, czy warto w tym sezonie przyjeżdżać. Słuchajcie, przez ostatni tydzień była patelnia, była lampa straszna, bo niesamowite słońce, natomiast od 2 dni tak naprawdę miałem troszkę inne plany związane z dzisiejszym vlogiem, natomiast one będą w przyszłym tygodniu. A dzisiaj postanowiłem zrobić właśnie te Q&A, ponieważ tak jak wspomniałem, coraz więcej z Was pytało się o te szczegóły, o których dzisiaj rozmawiamy. Więc reasumując, jeżeli osoby teraz przyjeżdżają w tym okresie, to jest generalnie loteria, natomiast z przewagą słońca. I do listopada będzie tak, że ta przewaga słońca będzie niestety na niekorzyść deszczu, ponieważ z miesiąca na miesiąc ta pogoda będzie się pogarszać niestety i kulminacja nastąpi tak we wrześniu, październiku, listopadzie. Od grudnia, tak jak zawsze, zaczyna się high season, wysoki sezon, natomiast w tym momencie, jeżeli ktoś nie musi przyjeżdżać w tym terminie, to proponuję jednak grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. To są miesiące, gdzie mamy niemalże gwarancję stuprocentowej pogody. Słuchajcie, wiele z Was też do mnie pisze, chce mnie zaprosić na Facebooka. Ja naprawdę z miłą chęcią odpowiadam, może nie na jakieś kolaboraty, ponieważ no nie mam czasu, a naprawdę sporo osób do mnie pisze, ale jakieś tam powiedzmy jedno pytanie na temat co zwiedzić, czy na temat pogody, zresztą co zwiedzić to wiadomo, możecie znaleźć na moim YouTubie. Natomiast na temat pogody właśnie między innymi, bo to jest jakby pytanie przewodnie, które mi zadajecie, to w związku z tym, tak jak powiedziałem wcześniej, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień to są miesiące high season. Natomiast jeżeli do mnie piszecie, to piszcie do mnie na fanpage'u i zapraszajcie mnie do znajomych na fanpage'u, ponieważ ja niestety na Facebooku już mam 5000 znajomych, a na prywatnym koncie, na moim private account i niestety nie mogę mieć więcej. Na Facebooku, na prywatnym koncie można mieć tylko 5000 znajomych, natomiast na fanpage'u można mieć Powyżej 5, 50 tysięcy nawet spokojnie. Tam możecie mnie obserwować, tam możecie do mnie pisać bez problemu i tam zdecydowanie lepiej będzie nam się współpracować. Jeżeli ktoś by się chciał spotkać, to mniej więcej do końca miesiąca jestem na Phuket, potem zmierzam w kierunku Bangkoku, więc jak najbardziej możemy tutaj się spotkać, jakąś kawkę wypić, coś mogę Wam doradzić na temat pobytu na Phuket, więc piszcie śmiało. A jeżeli też będziecie chcieli, nie wiem, jakiejś mojej większej pomocy, to też jak najbardziej jestem do Waszej dyspozycji. Tym krótkim update'em na temat mojej sytuacji, mojego stanu zdrowia, mojego życia właśnie się z Wami podzieliłem. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć coś więcej, to zapraszam oczywiście na priv. No i co? No i tym pozytywnym, deszczowym dzisiaj akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Słuchajcie, walczymy o 10 tysięcy subów, także jeżeli Wam się podoba mój content, moje wideo, podzielcie się ze swoimi znajomymi, zaproście do oglądania, do obserwowania. Prędzej czy później, jeżeli ktoś jest podróżnikiem, jeżeli ktoś nawet nie jest podróżnikiem, a lubi wyjeżdżać, czy tam chce po prostu jakiś urlop miło spędzić, no to Tajlandia jest naprawdę bardzo fajną destynacją i no, zdecydowanie polecam, jeżeli chodzi o Azję, kierunek Tajlandii, ponieważ no, jest to ten przysłowiowy raj na ziemi, tylko trzeba wiedzieć, jak go zwiedzać, a przede wszystkim kiedy. Okej, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie suba. Yo!